A ja wiem, co ja chciałem narysować, zapomniałem totalnie.
Pif, pap.
Ja chciałem, kurwa, dziary narysować na pół ryja.
A, bandyta.
Ja z...
To jest mikrofon byki.
Zajebiście, kurwa.
W końcu.
Naprawdę to był po prostu mikrofon. Ja to powiedziałam wam wszystkim.
<laughs> Tak.
I zgadłam ostatnia.
Tak.
<laughs>
Co to jest?
Pady podpięte pod pralkę. Alkoholik. Mleczarz.
O właśnie.
No co ma na głowie?
<laughs>
No kurwa, jak to się pisze? Kurwa.
O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! O nie!
Mam nadzieję, że to się nagrywa, nie teraz.
O nie! Ja!
Kurwa, jak to się pisze?
O nie!
Naprawdę nie, dobra, już nie podaję się.
James moment! O nie!
Robię screen.
Ja...
Mleczarz.
I wtedy poznał mnie. Ja mu powiedziałem, że ja nie wbijam rangi, bo nie ma sensu i wystarczy mieć tylko golda i Botox od tamtego sezonu się później trzymał tego, żeby nic nie wbijać, tylko golda.
Tak. I zacząłem się staczać.
I to był taki gościu, z którym ja mogłem czynić cuda, bo ja wiedziałem, jak grać, a on miał mechaniki.
Ta, teraz robię...
A teraz nie możemy Clasha na tier trzecim wygrać. Na goldy.
Drogi to kurwa.
No, najdroższe rzeczy są, no to jest karta i procesor, nie?
Botox i tak będzie na tym grał w Castle Crashers.
Bijcie brawa, no halo.
Kapitan.
To nie brzmi jak brawo.
<laughs>
No.
Ja pierdolę. Nie mogę, no.
Stary jed.
No ale to jeden jeden napisałeś.
No.
No dobra.
A, o Boże, to było takie słowo?
Co? Za wszystko okej?
<laughs>
Bruno to będzie.
No i...
Poczekaj.
Czekaj, jeszcze nie zaznaczyłem wszystkiego. Przeczytałem kierunek. Dobra, będzie kierunek.
Ja nie rozumiem. Boże. To informacja.
Kurwa, skuter.
No i brawo.
No przecież
Jej.
Je, łatwo.
skuter jest bez nogi. Skuter jest bez nogi, no.
Uczciwa, kurwa.
No skuter ma nogę, żeby go
No ale...
No właśnie.
postawić przecież.
Ale, ale spośród...
I co, kurwa?
Ale spośród, ale spośród, ale spośród innych haseł...
Mówiłam, mówiłam, mówiłam.
No właśnie.
Czekajcie, bo, bo źle drużyny trochę chyba są.
Co jest?
<laughs>
Tak?
Można się poddać?
No, no, dobrze jest, dobrze jest, elegancko jest.
O kurwa. <laughs> Dobra, gramy. Ja zapomniałem o dzwonkach Z W.
Dzięki.
Łe, gdzie poleciałem? O kurwa! Co ja napisałem?
Kasa Saturn.
<laughs> Kasa Satoin.
O kurde, ale koncert dałem.
<laughs> Koncert marzeń.
Nowy kierunek!
Na połowie zmiany.
<laughs>
Dzięki. Jeszcze nie zaśpiewałam, a już mam kon- pomnik.
Zrób coś. Czarownik.
Czarodziwnik.
Czar, czarowdź, czarodźwig.
Daj mi żubra. O kurwa, to jest sakierka.
O co ci chodzi? Tego.
Ale nie też pierdolne.
<laughs> Co jest? <laughs>
Jak on to ogarnie, to będzie za łatwe. No ej.
Zioło.
Już tak się spać chcę, że chciałem do niebieskich pisać wskazówkę. Nawet nie musiałem nic pisać, żeby wygrać.
Dlaczego nieskończoność?
<laughs> Nie wiem.
Ej, to jest gruby? A Rafałek jest gruby? Ale to jest...
Nie ma podpowiadania.
A słyszeliście o czymś takim jak lisi krąg?
Jest. Teraz krąg.
A słyszeliście o czymś takim jak Edziokrąg?
<laughs>
A wiecie, gdzie mieszkają gryzonie?
Łedzia?
W sianie?
Wsianie.
Siano jedzą akurat, a wiecie, gdzie mieszkają?
To chcesz zaznacz, bo ja nie jestem pewien.
W beczce.
W jaskini.
O!
Czemu Edzio?
Nie wiem, no.
Lista no.
<laughs>
No czekaj, zastanówmy się.
No.
Eee, co tam było? Flintstonowie. Lis z gryzoniem, tak?
E, może, może do tej, tej myszy to gryzoń ryż, co?
I guess, czy nie? No jest! No się śmiejesz, kurwa.
Ryż. Ryż albo siano. Chyba siano.
No właśnie siano jeszcze, no.
Mnie rozśmiesz.
Dobra, to daję siano.
Czekaj. O, jest!
Co?
Coś komuś pasuje, nie?
Gówno.
Że kura szyje guziki? Jest idolem czarodzieja.
Ja pierd...
Skąd wiesz?
Przecież.
Czajcie, że pięć lat temu było pięć lat temu?
No bo wiem. No, masakra.
Ja nie... Masakra, nie? <laughs>
Ej, pytamy się tego.
<laughs>